Słuchajcie, nie wiecie, dlaczego tak piskam na przekór. Już wam mówię, dlaczego. Ja na trening dzisiaj hulajnogą. Słuchajcie, lecę sobie główną, normalnie, tak jak należy. Kobieta wyjeżdża mi z podporządkowanej, słuchajcie, nagle, nagle, nagle ją odmijam, koło mi odbija. Lecę, proca. Słuchajcie, w locie, słuchajcie, w locie, no normalnie tak jakbym miał, jakbym miał to już z tym doświadczenie ogólnie, jakbym już uczestniczył w jakichś akcjach kaskaderskich. Słuchajcie, w locie, ja sto osiemnaście kilo wagi sobie wyobraźcie, razy pięćdziesiąt kilometrów na godzinę przy dzwonie, no to sobie policzcie. Lecę. Tak wszystko kontrolowanie przyjąłem. Wszystko wstaje. Ja pierdolę, wszędzie poobdzierany. Kobieta wychodzi. O, o. Ja mówię, jedź pani, jedź pani w swoją stronę. Mówię, póki mam adrenalinę, tylko dotrze do siebie, do klubu, do diagnostyki, od razu dwa zapalne. Przyjechałem, kobiety mnie opatrzyły tutaj u nas. Mówię, no nie wierzę, no nie wierzę, no. Mówię, no nie wierzę. No i co? Siedzę, siedzę, no muszę, mówiłem, trening muszę machnąć się. Na przekór wszystko. Zrobię trening i dopiero wracam na chatę, wiecie.